Hej, cześć, siemaneczko wam wszystkim ludzie, z tej strony oczywiście Judi i witam was bardzo serdecznie na kolejnym już odcinku z Pokemon Brilliant Diamond. I dzisiaj, oprócz tego, że trochę czasu spędzimy w podziemiach, gdzie złapiemy interesujące Pokemony, to oprócz tego oczywiście ruszymy po drugą odznakę. Przyjdzie nam stoczyć walkę z Gardenią. Jak to będzie wyglądać? Zobaczcie sami. Nie zapomnijcie więc strzelić lajka, subskrybujcie, jeżeli jeszcze tego nie robicie, a my już lecimy. Dobra, kolejne miejsce, w którym znowu Gastrodony, znowu Bidafy, Uralc jest nawet! Kurczę, dobra, fajne Pokemony, ale powiem szczerze, że jeżeli miałbym dzisiaj złapać jakiegoś Pokemona, to bardzo bym chciał znaleźć Houndooma, skoro może tutaj występować. No ale dobra, pokopiemy sobie. Ej, ja! Dobra, nie zgubiłem. Ej, Dugtrio dają aż 3. O, Lickitung, Budew. Ej, fajne Pokemony. Ej, w sumie wiecie co? Budew sobie złapię. Jeżeli Budew jest tutaj do złapania, to skorzystajmy z okazji. Na tego Pokemona już naprawdę dość długo czekałem. Co prawda na kolejną salę raczej go używać nie będę, ale na przyszłość się przyda oczywiście. Chcę mieć Roserade jak najbardziej. Dobra, tylko nie bijmy oczywiście z Wing Attacku. Tylko za pomocą może takla zwykłego? Nie no dobra. Quick Attack, ok, żeby było coś mocniejszego. Quick Attack, jazda. Dobra, zabiera całkiem sporo. Warrior Seed nie zrobi nam oczywiście nic. Dobra, obkupiłem się w Pokebole, no to teraz to tylko nic, tylko łapać w nie. Dawaj Budew, ja w ciebie liczę, bo Budew chyba ewoluował przez szczęście, jeżeli dobrze pamiętam. W sumie mamy teraz apkę, która to szczęście zlicza, więc będzie łatwiej tak jakby ogarniać, za ile można spodziewać się jego ewolucji. Dobrze, pięknie. No, na razie taki wygląda na niegroźnego Pokemona, ale jeszcze będzie robił robotę. Tak więc Piki jako kolejny, jako Budew. No, zobaczymy. Na razie dajmy go do boksa, przyjdzie na niego pora, a my szukamy oczywiście sali jaskini ognistej z lawą. Natomiast ja teraz znalazłem miejsce z lawą. Są tutaj Geodudy, są tu Oniksy, ale żadne z tych Pokemonów mnie nie interesują. Jejku, tu przejść jest ciężko. Ciasno tu strasznie. Ale proszę, powiedzcie mi, że tutaj jest... <gasps> Jest on! Jest on! No chyba... Nie mogło być lepiej. Dobra, tego Pokemona muszę mieć. Nie wiem, czy tutaj jest wersja Houndoura, ale jeżeli nie ma, no to cóż, nic z tego, Houndoom. Po prostu nie mogłem sobie wyobrazić lepszego Pokemona.
Na salę roślinną, ale to nawet nie chodzi o salę. Dobra, nie mam pojęcia, czy on będzie miał od razu najlepszą abilitkę. I wiecie co, ja bym chciał go złapać w Duskballa. Mam nadzieję, że się uda. A jak nie, no to będziemy w Pokebole próbować. Udało się złapać Houndooma, wbite poziomy, Radar 21, Xtemi 19. No ale najważniejsze jest to, że mamy mojego ulubieńca, pięknego, majestatycznego Pokemona, który niestety nie będzie miał mega ewolucji tutaj. No ale nie zmienia faktu, że jest przepotężny. Czas nazwać Houndooma niestety, słuchajcie. Czat zadecydował. Puśćmy do tego odpowiednią muzyczkę. Okej. Okej, złapałem swojego ulubionego Pokemona. Bardzo dobrze. Teraz możemy wyjść na powierzchnię. Majestatyczne Pokemony zasługują na majestatyczne nazwy. Jakby ja wszystko rozumiem, że mogliście w przeszłości zniszczyć mi tego Greninja. Ale naprawdę? Ja już się boję, co się stanie, jak przybędzie czas na Umbreona. Albo wprowadzę zasadę, że Shiny Pokémon ma oddzielną nazwę. I będę szukał, choćbym miał szukać do śmierci Shiny Houndooma i Shiny Umbreona. Ruszajmy dalej, słuchajcie, ruszajmy dalej. Zdobyty Houndoom. A ja muszę... A, jeszcze nie. No, a dobra, bo tutaj mogę dopiero pójść po zdobyciu kolejnej odznaki. No to nie tak szybko. Pomyliło mi się. Myślałem, że najpierw trzeba iść na północ, a potem do sali. Ale wychodzi na to, że nie. Najpierw musimy zdobyć odznakę, a dopiero potem pójść tam dalej. Proszę bardzo. Jaki ładny las. Niby weszliśmy do środka. Jest tu niezła fototapeta. <laughs> Ale naszym celem jest tutaj znaleźć paru trenerów. No nie, tu na razie nikogo nie ma. Chwila. A, bo tu chyba było coś na zasadzie zabawy wchowanego. Muszę chyba najpierw znaleźć trenerów. Przynajmniej tak kojarzę, zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy, jak to było. Tutaj nic nie widzę. Kurczę. Tu jest ktoś? Tak, jest ktoś. Dobra, pierwsza osoba znaleziona w tej sali. No zobaczymy, kim tam dysponujesz, jakimi Pokemonami. Caroline? Cherubi. Dobra. Taki charakterystyczny mały Pokemonek z Sinnoh może być na start. Myślę, że Skowron, mimo tego, że jest dopiero co złapanym Pokemonem, no to mu nie zaszkodzi. I będzie tutaj robił robotę i robi ją. Cherubi bez najmniejszych szans. Dobra, zobaczymy. To byłoby najlepsze, gdyby okazało się, że dopiero co zdobyty Pokémon jest w stanie tutaj robić taki pogrom. Jest Roselia. <clears throat> No, czyli jest oczywiście wyższa forma Budew. No ale pytanie, czy ona jest dość wytrzymała? <laughs> Nie jest dość wytrzymała. Wiecie, Skowron jakby nie patrzeć, ma staba oczywiście od Wing Attacku. Robotę będzie robił i to naprawdę sporą. Fajnie byłoby tylko doczekać się, aż Houndoom będzie mógł tutaj ewoluować, znaczy Houndoom nie ewoluować, tylko nauczyć się ognistego ciosu. No bo na razie jest troszeczkę, no, mało przydatny, prawda? Dobra, tutaj jakieś kamyczki. Jest kolejna osoba, dobra, druga przeciwniczka w tym momencie. Dobra, nie pamiętam, ilu to było trenerów, ale wydaje mi się, że z czterech być może, jakoś tak. Jest Budew. No dobra, skoro Roselia leży na hita, no to jak Budew ma nie paść na hita? Nie ma innej najmniejszej opcji. Dobra. Murkrow, dawaj Wing Attack. Dobra, bardzo ładnie. Załatwiony. Ale oczywiście Poison Point, czemu nie? To zawsze wejdzie, zawsze wejdzie po prostu. Ale możemy w sumie zahamować to działanie trucizny. Znaczy, no dobra, raz to mnie oczywiście obije, jeżeli zmienimy, ale w sumie, dobra, nie zmieniajmy. Niech Murkrow przede wszystkim będzie tym Pokemonem, który najwięcej się doexpi. Kolejny Budew, kolejna walka. Dobra, te Pokemony, no mówię, nawet jak jestem zatruty, to niewiele tutaj są w stanie nam zrobić. Wciąż jestem szybszy, ale nie, no jakby nie patrzeć, nawet jeżeli mamy tutaj no, dodatkowo tego speeda podwyższonego, no to wątpliwe, żeby ktokolwiek był w stanie nas wyprzedzić na tej sali, no ale zobaczymy, być może Roserade liderki będzie dość szybka, nie wiem. Nie wiem, nie wiem, no ale dobra, na razie znalazłem tutaj dwóch trenerów, a tak właściwie dwie trenerki. Skorzystajmy z okazji, użyjmy antidota, no i Potiona, skoro jest, to niech też Potion wleci tutaj czym prędzej. Tak jest, no i szukamy, szukamy kolejnych przeciwników. Tutaj nikogo nie ma. Tam jest ta, z którą już walczyłem, to nie. No właśnie, gdzie kolejni? Tutaj nie widzę nikogo. Oho, tutaj jest trzecia przeciwniczka. No i mówię, wydaje mi się, że będzie jeszcze jedna. Tylko jeden Pokémon, bardzo fajnie. Dobrze, że nie mają za dużo tych Pokémonów. O, ale za to Turtwig! No proszę, proszę, jest i starter. Może i Turtwig ma lepszą obronę, no ale nie oszukujmy się, nie powinien być w stanie przetrwać tego ataku. Tak przynajmniej wydaje mi się, tak jest. Pięknie. Normalnie na tym poziomie gry nie można było złapać Murkrowa. Tutaj od razu się udało dzięki tym podziemiom, no i widać, dlaczego normalnie go w grach nie ma. On po prostu robi pogrom na tej sali. Dopiero co złapany. Nie najwyższy poziom, no ale no robi robotę. I dobra, już widzę, już tam widziałem gdzieś daleko, gdzie jest prawdopodobnie ostatnia przeciwniczka.
Jest tutaj, tak jest. Znalazłeś mnie, walczmy. Dobrze, oczywiście. Załatwiona, no i wow, dużo doświadczenia. Ładnie ten fizyczny atak też nam wchodzi. Dobra, wszyscy trenują, ale ja mam wrażenie, że jestem w stanie dzisiaj zrobić, po prostu walkę, tak naprawdę robienie odznaki mono-Pokemonem, czyli tylko i wyłącznie Murkrowem. No może się przeliczę, oczywiście, może tak być, ale serio, Murkrow dopiero co złapany, ale pokazuje już ogromny potencjał. No i jest ta walka. Jest ona. Gardenia. Liderka tutaj. Oczywiście mistrzyni typu roślinnego. No dobra, zaczynamy walkę. Judi versus Gardenia. No i zobaczymy. Powinna mieć, tak jest, 3 Pokemony. Wszystko się zgadza. I pierwszy Pokemon, którego wysyła, to Cherubi. Jeżeli pamięć mnie nie myli, to ona chyba będzie miała tylko i wyłącznie Pokemony z regionu Sinnoh. Ale zaraz zobaczymy. 19 poziom, no wysoki, wysoki. Nasz Pokemon też ma 19, ale myślę, że Wing Attack, tak jest. Na razie na Brave Birda nawet nie ma co się decydować. Poczekamy chyba na Roserade z użyciem tego potężnego ataku. Ładnie poszło. Turtwig, tak jest oczywiście. W anime była taka ciekawa walka Turtwigów. Turtwig Asha versus Turtwig Gardeni. Jeżeli dobrze pamiętam, to właśnie ten Turtwig Gardeni był bardzo szybki, a ten przetrwał. Zaskakujące. Używa Reflekta. Ojej! To jest niedobrze, bardzo niedobrze. Co z tego, że dam radę wyeliminować Turtwiga, skoro Reflect działa nie tylko dla niego, ale dla całej drużyny. W wyniku czego wzmocniona będzie teraz też obrona wchodzącej Roserade. Natomiast nie zamierzam używać tutaj specjalnych ciosów, chociaż Gust byłby dość skuteczny teoretycznie, ale Gust ma tylko tam z 40 mocy. Tak, to nie koniec. Wiem, wiem, że nie koniec. Niech wystawi swojego najsilniejszego Pokemona. No, Roserade jest potężna. Dodatkowo też typ trujący, ale Brave Bird, cios, który ma 120 mocy, no ale też sobie zadaje sam damage. Jest szybszy, Petal Blizzard. No dobra, może i mocny atak, no ale mamy typ latający, dlatego jesteśmy wytrzymali. Dawaj, Murkrow, z całej siły. Wow, gdyby nie Reflect, no to Roserade by to ewidentnie przegrała, ale patrzcie, ma jeszcze dodatkowo berry przy sobie, trochę się leczy. Jednakże jeżeli nasz Pokémon przetrwa atak, to i tak padnie od Brave Birda, no ale chciałbym, żeby to mimo wszystko Skowron zakończył. Kolejny Petal Blizzard, jak mocny będzie. Żyjemy. Dobra, Brave Bird tak czy siak załatwi go. Murkrow niczym kamikadze, ale trzymajmy kciuki, niech pokona Roserade, tak się dzieje.
Poświęcił się w tej walce po to, żeby wyeliminować Roserade, tak więc doświadczenie oczywiście zostanie dodane całej reszcie Pokemonów. Ale naprawdę Skowron porobił tę salę. Ładnie tutaj lecą expy, tak jest, świetnie. Quick Guard. A, może się go nie ucz. Jakoś nie potrzebuję Quick Guarda, prawdę mówiąc. Focus Energy to samo. Widzę, że to jest moment, w którym nie będę w ogóle <laughs> dodawał nowych ruchów, bo nie ma sensu. Gardenia pokonana. Jak się cieszę, że w ogóle przegrała. Super. To jest spoko. Dobrze, natomiast ja czekam oczywiście na dwie rzeczy. Jedną z nich jest odznaka. Tak jest, jest druga już do kolekcji. Forest Badge, czyli odznaka lasu od Gardenii. No i zaraz zobaczymy, jakie TM-y tutaj dostaniemy. No coś roślinnego, ale co to może być? Stickery też się przydają jak najbardziej. TM86 i TM86 jest Grass Knot. No, rzadko używam tego ciosu, on jest tym mocniejszy, im cięższy jest przeciwnik. No ale może się przydać oczywiście. Może się przydać, lećmy, lećmy, lećmy dalej. Uleczmy Pokemony. No i tak naprawdę muszę zmierzać już na północ do tego interesującego, zamkniętego tam za drzewkami domku, a tak właściwie nawet domkiem, to bym tego nie nazwał, to jest takie jakby laboratorium. No ale zanim to trzeba troszeczkę przeszukać podziemia. No w sumie racja, ej, Skorupi. Skorupi sam chce, żebym go złapał. Dobra, zobaczymy. Chciałem szukać Ralts, ale coś czuję, że dzisiaj, biorąc pod uwagę czas, to nawet tej Ralts nie znajdę. Ale Skorupim bym nie ogarnął. 27 level w ogóle. Wow, wysoki. Dobra, Wing Attack będzie super efektywny, ale mam nadzieję, że Skorupi przeżyje. Dobra, przeżył i to nawet stracił mniej niż połowę życia. Ej, no nie chcę nic mówić, ale Pokémon z takim levelem, kurczę, on nie no, będzie się mnie słuchał, no bo zdobyłem odznakę, więc Pokémony do 30 levela się mnie słuchają. Okej, dobra, bije mocno, ale nic strasznego. Dobra, zmiana planów. Natomiast rzeczywiście Drapion, taki typowy, charakterystyczny Pokémon dla regionu Sinnoh. Na razie ma typ robaczy, potem, jeżeli dobrze pamiętam, ten typ robaczy mu odejdzie chyba w niepamięć, co nie? Zawsze mi się myli Drapion z tym, z Skuntankiem, jeżeli chodzi o typy. No ale dobra, dobra, spokojnie, lecimy z Pokebolem. No niestety, Pokémon na tym poziomie do łapania na Pokebola to jest problematyczny. Ale zobaczymy, Scary Face. Raz, dwa, trzy, tak, to jest ten moment. Dobrze, dobrze jest nie odpuszczać jednak, wiecie? Kiedy człowiek już ma wrażenie, że jest najgorzej, to pamiętajcie, noc jest najciemniejsza przed świtem.
Super, udało się. Dużo przy okazji doświadczenia dla moich Pokemonów, no bo przecież Skorupi miał wysoki poziom. O proszę, proszę, proszę. Cios specjalny, kamienny. Oj, przyda się to zamiast Waterguna. Waterguna tutaj nie potrzebujemy. No w sumie Ancient Power dla Gastrodona przyszłego. Super przedmiot. Może być, no i naprawdę, no Skorupi jest, on w tej formie nie jest najmocniejszy, no ale w formie tego Drapiona, no to robi już ogromną robotę. Nazywamy Skorupiego. Na razie damy go do boksa, ponieważ no ma wysoki poziom i miał Poison Barba. Ej, fajnie. Dobra, nie, wyślemy go z tym przedmiotem do boksa. Okej. Dobra, czy coś jeszcze tutaj jest interesującego? Dobre pytanie. Jest Lickitung. Ej, wiecie co? Boję się, że Likitung może mieć wysoki poziom. Ale Lickilicky... No zobaczymy. Fajnie byłoby mieć Lickilicky w drużynie. Ej, 28 poziom. Czemu one mają takie wysokie poziomy, wszystkie Pokemony tutaj?